Bleib stehen. Halt. Stopp. Moi drodzy, jaka tutaj jest różnica? Wszystkie te trzy zwroty tłumaczymy w języku polskim lub możemy tłumaczyć na język polski to takie nasze stój, stój, stój. Moi drodzy, bleib stehen mówimy wtedy, kiedy ktoś już stoi, tak, i chcemy, aby ten ktoś się nie ruszał, po prostu nie szedł dalej. Przykładowo chcemy kogoś przebrać i mówimy bleib stehen, czyli po prostu no nie idź dalej, nie ruszaj się, takie nasze stój, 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 czyli bleib stehen. Jeśli ktoś biegnie albo ktoś coś robi, pamiętajcie, że ta wersja halt nie musi oznaczać, zresztą stój u nas to też nie do końca oznacza, że ktoś idzie, a my mówimy stój, zatrzymaj się, ale nawet jak ktoś coś wykonuje rękoma, my też czasami mówimy stój, takie poczekaj, stój. Więc to takie halt po prostu daje nam komunikat, aby ten ktoś przestał coś robić, jeśli idzie, żeby się zatrzymał, jeśli jedzie, żeby się zatrzymał, jeśli coś wykonuje, żeby przestał to robić. Po prostu halt. I to samo, czyli w sumie to synonim od tego halt, to jest po prostu stop, stop, takie nasze stop, tak? Tylko tam mówimy oczywiście w wersji niemieckiej stop. Wiedzieliście o tym?